Ech, ten 2020. Materiał numer 1. Podsumowanie ogólne. <laughs> Zapraszam serdecznie. Okej, no to podsumujmy sobie w krótkich, żołnierskich słowach ten 2020 i chyba wszyscy ze mną się zgodzą, no chociaż większość, że tak generalnie to był do bani. I to niestety odbiło się nie tylko na moim życiu osobistym, niestety prywatnym, ale przede wszystkim na jakości i ilości tego, z czym miałem do czynienia w 2020. Szczególnie jeśli chodzi o gry planszowe. Myślę, że tutaj odczułem największy spadek z powodu z powodu ogólnoświatowej pandemii. No i tutaj wydaje mi się, że problem no i wiem zresztą, że problem w podsumowaniu gier planszowych, które grałem w 2020, tutaj ten problem miałem największy. Dużo tytułów nieogranych, mało tytułów ogranych, <laughs> jak to woli. Sami zresztą zobaczycie. Generalnie już niedługo na kanale będzie podsumowanie filmów, seriali, gier planszowych i gier komputerowych, które ja ograłem w 2020 lub które ja obejrzałem po raz pierwszy w 2020, więc będę oczywiście to zaznaczał przy wszystkich materiałach. To nie jest zestawienie tych filmów, seriali albo gier, które wyszły w 2020 i ja je grałem, a te, powtarzam się, w które ja grałem po raz pierwszy w 2020 lub te filmy, seriale, które ja obejrzałem po raz pierwszy w 2020. Zresztą taka jest tradycja wszystkich moich corocznych zestawień. Oczywiście zanim te zestawienie całoroczne pojawią się na kanale, no to jeszcze będziecie mieli okazję zobaczyć zestawienie grudniowe za 2020. Niech będzie po Bożemu. Najpierw skończmy ten rok grudniem, a potem będziemy jechali dalej. A co nowego w 2021, jeśli w ogóle cokolwiek na kanale? No więc plan. Zobaczymy, jak będzie z jego realizacją. Plan jest taki, że na kanale pojawi się o wiele więcej tak zwanych mini-shortów, czyli krótkich materiałów nagrywanych nawet niekoniecznie tutaj, z ekranami, ze światłem, czyli, że się tak wyrażę, w studio. Natomiast, że będą to materiały właśnie takie, być może kręcone nawet z ręki, na pewno bez jakiegoś dużego oświetlenia i tak dalej, z takimi szybkimi pierwszymi wrażeniami, czy to z ogranej gry, czy z obejrzanego serialu, odcinka serialu, czy z obejrzanego filmu. Żebyście mieli na bieżąco takie czyste emocje związane z tym właśnie, z czym przed chwilą miałem do czynienia. No ale oprócz tego nie porzucam bynajmniej tych dłuższych materiałów, one też na kanale się pojawią. No i również mam nadzieję, że na kanale, tym razem już facebookowym, no i pewnie troszkę na Instagramie, będzie więcej dłuższych tekstów, takich właśnie moich opinii czy wrażeń, czy to z filmów, seriali, gier, książek i tym podobne. Okej, no to słuchajcie, to koniec tego pierwszego takiego krótkiego materiału kończącego 2020 i rozpoczynającego rok 2021.
Teraz zapraszam Was serdecznie już do tych konkretnych materiałów podsumowujących rok, ale na początek jeszcze podsumowanie grudnia 2020. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!